Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest piękny dzień, ja mam urlop. Wybieram się za chwilę nad wodę <laughs> z moją kochaną rodziną, ale zanim pojadę, chciałam Wam jeszcze przed wyjściem nagrać kilka słów moich przemyśleń, które przyszły do mnie <laughs> dzisiaj w nocy tak naprawdę. Więc zaczynam. O co chodzi? Z takim pytaniem do Was dzisiaj wychodzę. Jak myślisz, czy Ty możesz mieć wpływ na to, żeby zmienić świat? Jak myślisz? Oczywiście, że tak. Dlaczego? Słuchajcie, tak sobie pomyślałam. Bóg dał nam y, prawa, które miały nam ułatwić życie, prawda? Ale ludzie zaczęli oczywiście spekulować, naciągać je, nadużywać. W końcu wymyślili wiele praw swoich, które miały tak naprawdę służyć dla, dla ludzkości. No dobrze, ale czy one faktycznie służyły? Może i w jakimś stopniu tak, ale dzisiejsze, to co się dzieje obecnie na świecie, to pokazuje nam, że jednak nie do końca w dobrym kierunku poszliśmy. I teraz, po pierwsze, żeby to zrozumieć, musimy trochę jakby cofnąć się do tyłu. Do czasów stworzenia świata. Tak? Bo człowiek, my dostaliśmy prawo yy, od Boga i tym prawem, które zostało nam nadane, to było jedyne prawo, które miało nam służyć i to było prawo miłości. A my oczywiście, ponieważ chcieliśmy być mądrzejsi od Boga, chcieliśmy, yy, wymyśleliśmy po prostu tyle praw i ustawy, i paragrafy, yy, i wiele, wiele innych praw, które miały nam tak naprawdę nas chronić. Co się tu stało? Co się zadziało? Że tyle praw i nie dosyć, że się w tym pogubiliśmy, to w dodatku to prawo stało się bezprawiem.
Dlaczego? Bo zaczęliśmy nadinterpretowywać to. Wykorzystane to zostało przeciwko ludzkości, a tak naprawdę my tak przesiąknęliśmy tym wszystkim, że mam wrażenie, że my sami wręcz zaczęliśmy manipulować. I teraz, żeby to znowu jakby wrócić na tą właściwą drogę, tak, bo to doszło do dysharmonii, a tu jest, żebyśmy byli szczęśliwi, jest nam w życiu potrzebna harmonia, no to teraz musimy to jakby odwrócić. Pewnych rzeczy nie da się może odwrócić, tak, jakby no cofnąć czasu, ale możemy stworzyć ten świat na nowo. Jak? Skoro jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, to czy nie powinniśmy kierować się tylko i wyłącznie tym jednym prawem, o którym właśnie mówił Jezus? Na pewno pamiętacie tą historię, kiedy Jezusa zapytał pewien człowiek: Panie, które przykazanie jest najważniejsze, prawda? Bo my te przykazania też dostaliśmy przecież. Uczyliśmy się przykazań, chociażby dziesięciu przykazań, które miały nam służyć. No ale to jest właśnie to, co ja mówiłam wcześniej, że my zaczęliśmy nadinterpretowywać pewne rzeczy, nadużywać na swoją korzyść, co w konsekwencji tak naprawdę dało nam, to wcale nie było dla nas korzystne. Co Jezus odpowiedział temu człowiekowi? Że miłość to jest jedyne, najważniejsze przykazanie. I słuchajcie, przecież yy, wszyscy wiedzą, że Stary Testament został jakby zniesiony, prawda? Od momentu, kiedy żył Jezus, to on jakby to prawo, to, to jest nadane nowe prawo. I tym prawem, o którym mówił Jezus, którym mamy się kierować w swoim życiu, to jest tylko i wyłącznie miłość. Przecież to przykazanie to nic innego jak właśnie odwieczne prawo natury, które od stworzenia świata było. Więc czemu my się tak pogubiliśmy w tym wszystkim? Przecież gdybyśmy się kierowali miłością, to każdy najmniejszy problem rozwiązany byłby dla nas yy, naprawdę korzystny. Ale my jako ludzkość chcieliśmy być oczywiście nie dość, że mądrzejsi od Boga, to w dodatku zapomnieliśmy o tym, że cały świat jest stworzony z miłości. To, co mówiłam wcześniej.
I gdybyśmy rozwiązywali problemy, budowali relacje, myśleli, słuchali, wypowiadali się i traktowali siebie i innych w duchu tylko i wyłącznie tego jednego prawa galaktyki, jakim jest miłość, to gwarantuję wam, że już dawno byłby raj na ziemi. Świat został urządzony genialnie, tylko w końcu zacznijmy się słuchać praw natury. Ty je masz wszczepione w siebie. Stosując się tylko i wyłącznie do tego prawa, życie nagle staje się tak proste, że nie musisz się już szarpać, uczyć yy, wszystkich tych praw, które sami sobie nadaliśmy, prawda? I które, tak jak mówiłam wcześniej już, yy, że niby one miały służyć dla ludzkości, a tak naprawdę zadziało się to w odwrotnym kierunku. Zostało nadinterpretowywane i wykorzystywane oczywiście przez nieuczciwych ludzi na ich korzyść. Zauważ, że jeśli to było wyznacznikiem dla ludzkości, czyli miłość od samego początku, i każdy musiał stosować się tylko i wyłącznie do tego prawa, nie byłoby już nadużyć. Życie stałoby się o wiele łatwiejsze i przyjemniejsze. Ale żeby to nastąpiło teraz, bo niestety poszliśmy w tym odwrotnym kierunku i może dlatego teraz, i nie może tylko na pewno, teraz się dzieje na świecie tak, jak się dzieje, bo ponieważ żeby nastąpiła ta zmiana, musimy jakby od nowa zacząć budować świat na nowych zasadach. Co to znaczy? Czyli, co to znaczy na nowych zasadach? Czyli na całkiem innym zrozumieniu zacząć pojmować tą miłość, na całkiem innym zrozumieniu. O jaką miłość tu chodzi? Oczywiście o y, taką, którą już wcześniej Wam zaznaczyłam, chociażby w tym wywiadzie, który miałam z Agnieszką, że chodzi tu o miłość oczywiście bezinteresowną. Bo każda miłość, która jest przez nas wyrażana i yy, w której mamy interes, to już nie jest bezinteresowna miłość. I yy, właśnie ta interesowna miłość zaprowadziła nas do tego punktu, w jakim dzisiaj jesteśmy.
I teraz przecież, tak sobie pomyślałam, przecież my to pragnienie miłości yy, mamy wszczepione. Przecież my ciągle dążymy do tego. To jest dla nas w życiu najważniejsze. Zdobywamy miłość, tak? Chcemy ją zdobywać, pragniemy miłości i chcemy ją wyrażać w każdym, w każdej jakby dziedzinie naszego życia. Tylko że z tą różnicą, że nas nikt jej nie nauczył, jak ją rozumieć, jak ją wyrażać. Dlatego twierdzę, że musimy się jej nauczyć od nowa. I tu jest bardzo ważne twoje odczucie, bo ty te wszystkie odpowiedzi masz w sobie. Ty nieraz to czułeś, tak jak ja nie, nie, wcześniej co opowiadałam, że nie słuchałam swojej intuicji, bo mi serce podpowiadało, jak ja mam postąpić, co mam wybrać. Jezus powiedział takie bardzo ważne słowa. Poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Tą prawdą to jest właśnie miłość. To jest wielkie, odwieczne prawo natury. To jest tajemnica, do której każdy z nas ma klucz. Ty masz ten klucz. Ja mam ten klucz. Nie tylko tym kluczem jest szczęście do rozwiązywania wszystkich twoich problemów, bo żyjąc miłością, staniesz się wolnym człowiekiem, bo promieniując miłością nie będziesz w stanie ani oszukać siebie, ani innych. Twoje życie nabierze jakości. Kiedy stajemy się niewolnikiem? Kiedy żyjemy w kłamstwie, bo wtedy to kłamstwo zakłada nam kajdany, zasłania nam oczy, zasłania nam uszy. Słuchając kłamstwa, wypowiadając kłamstwo, my się stajemy niewolnikami. Czemu tak twierdzę? Bo tak sobie pomyślałam. Kłamiąc, zobaczcie, kłamiąc musimy się pilnować, żeby później niechcący się nie wydać. Wtedy sami się wrzucamy w, te, w, to, w tą niewygodę i nie mamy tej swobody, tej wolności, o której właśnie mówił Jezus. Męczy nas to od środka. Czy nie jest tak? A wyrażając prawdę, co czujemy? Czy nie wolność? A miłując, czy nie mamy poczucia lekkości, sensu istnienia? Wszystko staje się wtedy piękniejsze.
To jest odkrycie prawdy, o której mówił Jezus. Prawda was wyswobodzi. Poznaj miłość z innej perspektywy, a prawda cię wyswobodzi. I nie daj sobie wkręcać żadnych tajemnic. Jeśli mówisz, jeśli jesteś wierzący, wyraź to w praktyce, nie w obrzędach, nie w, w klepaniu ciągle tego samego. Ty jesteś istotą, która została wyposażona we wszystko, co jest niezbędne, żeby żyć w swojej prawdzie bez tajemnic. Na pewno pamiętasz takie słowa. Oto tajemnica wiary. Prawda? Yy, ja mam wrażenie, ja, ja te słowa słyszałam nieraz i wiecie, mam takie wrażenie, że ten obrzędek wręcz yy, działa jak hipnoza na ludzi, aby ich uśpić. Jezus mówił o wyswobodzeniu się poprzez poznanie prawdy. On wiedział, że przyjdzie taki czas, że my zrozumiemy, że każdy jest sam odpowiedzialny za swoje zbawienie. Bo co to jest zbawienie? Przecież to jest wyzwolenie się z tego myślowego oprogramowania. Poznając prawdę o naszym łączeniu się w każdej chwili, kiedy tylko chcemy z Bogiem, bo On przecież mieszka w nas. My musimy zrozumieć, że jeśli chcemy zmienić świat, to musimy zmienić najpierw percepcję naszego patrzenia na wszystko, co jest dookoła. I na pewne sprawy, które do tej pory widzieliśmy inaczej. A czy potrafimy to zrobić? Jak najbardziej tak, bo jesteśmy wielowymiarowi, jesteśmy inteligentni, jesteśmy stworzeni na obraz podobieństwo Boga. Dlatego jeśli wiesz, że do tej pory robiłeś coś, co nie działało w twoim życiu, najwyraźniej nie działało, to najwyższy czas to zmienić. I to możesz zrobić tylko i wyłącznie ty sam. Nie, nie dawaj nikomu, nie oddawaj nikomu swojej władzy. Ani mm, nie zostawiaj siebie w takim, mm, często się mówi, wyjdź z, z, ze swojego komfortu. Wyjdź, bo ty sam masz ten klucz. I tym kluczem do miłości jest twoje osobiste serce.
Tylko poznaj tą miłość z innej perspektywy, nowej. Zacznij praktykować, a twoje życie zmieni się. Choćbyś miał pasmo nieszczęść, zmieni się w radość i wolność w życiu, jakiej do tej pory nie zaznałeś. Było, było to dla ciebie wielką tajemnicą. Dlaczego cię to spotyka? Otwórz się na nowe. Odkryj tą tajemnicę. Nie bój się. Otwórz się na poznanie tej prawdy. Tą prawdą jest miłość bezwarunkowa, która jak zagości w twoim sercu, otworzy ci drzwi do cieszenia się życiem w każdej chwili twojego istnienia. A cała iluzja strachu, która się zadziewa te, już teraz dookoła, zniknie. Dlatego jest tyle teraz zamieszania, słuchajcie, w świecie, bo zaczynają się, yy, zaczyna się odkrywać ta tajemnica, której wcześ-, która wcześniej była przed nami zakryta. Więc nie daj sobie odwrócić uwagi od twojego poznania i życia już dziś w raju na ziemi, bo ten raj już się zadziewa. To jest nasza świadomość, to jest nasze inne postrzeganie na wszystko. To było największą tajemnicą tej pory. I uwierzcie mi, tą tajemnicą, która już zaczyna się rozszyfrowywać, jest miłość. To jest podstawa i to jest jedyne prawo naturalne na tym świecie, które powinno nas kierować. A kluczem jest twoje serce. I słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że w następnych filmikach zrobię taką jakby, no nie wiem, czy to będzie jeden filmik, dwa, trzy, czy jakaś seria. Zobaczymy, ile to mi zajmie jakby czasu, ponieważ to jest długi, ja sobie zdaję sprawę, że jest to długi, obszerny temat, a tu nie chodzi tylko, no pierwszy, najpierw to trzeba to od strony jakby ruszyć mm, teoretycznej, bo nie da się pewnych rzeczy przeskoczyć, żeby dojść do praktyki oczywiście, bo ja, tu, ja jestem za praktyką niż za teorią, bo mm, ja też się w życiu przekonałam, że teoria mi niewiele dała. Ona oczywiście dużo mi dała na pewnym etapie rozwoju, ale w tym momencie ja już jestem w takim, w takiej chwili, że ja chcę się cieszyć życiem i chcę to praktykować. I praktykuję.
I też mam efekty na swojej drodze, z czego jestem bardzo wdzięczna Bogu. Bardzo. Bardzo Was proszę o jedną rzecz. Będziemy dalej y, oczywiście ten temat y, ciągnąć, bo żeby dojść do tej zmiany tego świata, to trzeba najpierw sięgnąć, jakby spojrzeć w ciemną stronę tego wszystkiego, tak? Więc będziemy to robić po kolei. Bardzo Was proszę, komentujcie mi pod spodem, jakie już Wy do tej pory yy, mieliście zrozumienia, które przyszły do Waszego życia. Ja wiem, że teraz jest czas przebudzenia się i wiele ludzi zaczyna jakby, zaczyna, wielu ludziom spadają klapki z oczu. Przepraszam za, <laughs> że tak mówię, nie, nie ortograficznie. Ale dużo myśli mi spływa i później czasami się kręcę w tym. I ja Wam powiem, jak ja do tego doszłam też, jak mi doświadczenia pokazały, w, w, jak ja mam na to patrzeć i, i jak ja na to spojrzałam od innej strony. A Was bardzo proszę, żebyście się dzielili komentarzami pod spodem, do jakich spostrzeżeń Wy już doszliście, jeżeli chodzi o tą miłość bezwarunkową, ponieważ my wszyscy w tym momencie budujemy nowy świat i się uczymy jeden od drugiego i uwierzcie mi, ponieważ jesteśmy wielowymiarowi, to każdy ma z nas inne spostrzeżenia. I one są bardzo ważne, bo one nas uczą, wspólnie my się uczymy, my się budujemy i o to tu chodzi na tym kanale, żebyśmy się budowali i jeden drugiego, żeby ciągnął w górę, nie w dół, w górę. Kochani, miłego dnia Wam życzę i do następnego razu. Buziaki, kocham Was, pa!